Siemanko, Szczurska i witam was na Szczurka kanaleczku, znaczy na jego kanale, zaczynajmy. I ja już się tłumaczę, czemu jestem trochę dalej niż byłam, niż powinnam. Bo no, nie nagrało <laughs> się. Szczerze, po prostu włączyłam nagrywanie, myszka idź z ekranu. Włączyłam nagrywanie, nagrało się tylko tło ze szczurkiem i dalej się nic już nie nagrało. Ja teraz sprawdzę, czy to się nagrywa. Przepraszam, że wam robię taki teraz mały ten obraz, albo nie mały jest. Dobra, nagrywa się teraz. Teraz jest spoko, więc lecimy. Lecimy. Ja po drodze zebrałam... Błyska, naucz się. Zebrałam to, nie, i to. Nie wiem, czy te dwie rzeczy były nagrane, czy nie. No, ale tylko troszeczkę dalej jest git. Więc lecimy dalej. Nie tym błyska, tym się klika. Pięknie. Tak, Toriel, gadaj, że upiekłaś pyszne ciasto i że masz dla mnie niespodziankę w postaci nowego pokoju. Tak, tuptaj tam. Tego już mi się tłumaczyć nie chcę, bo ja tu siedzę już 2 godziny. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Pacaj mnie po tej łepetynie. Dobrze. Nie ma problemu. Tak, tuptaj tam sobie. Ja sobie tylko od ciebie zgarnę ciasto. <laughs> Podniosłeś cynamonowo tofi i ciasto. Tam nic ciekawego nie ma, w sumie tam jest tylko to jest z jej pamiętnikiem, ale... Dobra. Dzień dobry. Jak ci się tu podoba, wiesz, czytam tutaj te stare książki, chciałam cię z nimi zapoznać. Zawsze chciałam być... Znaczy, dałam, no, nie mogę się wysłowić. Zrobiłam program nauczania i mam niespodziankę dla ciebie. Zawsze chciałam być nauczycielem. Wiem, trochę za bardzo niespodziankowo.
A tak właściwie to po co przyszedłeś? Jak wrócić do domu? Co? Ale to jest twój dom. Może ci opowiedzieć książkę, którą czytam. Nosi tytuł 72 zastosowania ślimaków. Jak wyjść z ruin? Opowiedzieć ci fascynujące fakty na temat ślimaków. Jakby to były fakty na temat tygrysów, lwów, lampartów, to może! Ale nie ślimaków! Jestem kotem. Wiesz, co robią ślimaki? Bardzo bo rozmawiają ze sobą. Nie no, żartuję. Ślimaki nie umieją rozmawiać. Interesujące. Jak wyjść z ruin! To jest interesujące! Muszę coś zrobić. Poczekaj tutaj na mnie. <laughs> No i zniknęła. Kuj. Toriel, czy ty zeskoczyłaś? Tak szybko. Dobra. Chcesz wrócić do domu, ale musisz dojść do końca ruin, aby wejść do reszty podziemi. Nie pozwolę na to znowu. Bądź dobrym dzieckiem i wróć na górę. Nie. Każdy człowiek, który tutaj spadł, ma tą samą historię. Widziałam to już wiele razy. Przyszli, wyszli, umarli! Nie chcę, żeby to się znowu powtórzyło, więc nie mogę cię wypuścić. A jak cię wypuszczę? Asgore, czy mój były mąż, mam rozwód z nim, że to się na niego tylko obraziłam i poszłam sobie. <laughs> Dobra, nie spoileruję wam. Wtedy Asgore cię zabije, jeśli opuścisz ruiny. Nie potrafisz tego zrozumieć, po prostu wróć do domu. Do domu. Do pokoju! Nie, nie chodź za mną, to i tak nie skończy się dobrze. Naprawdę chcesz chodzić? Jesteś taki sam jak reszta. Jeżeli chcesz wyjść, to musisz pokazać, że jesteś wystarczająco silny, żeby to przetrwać. No dobrze, walka z Toriel start. Kropka, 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 kropka. Aaaa! Zapomniałam, miałam nie gadać przy walce. Bo to się źle skończy. Błyska, nie gadaj przy walce. Więcej kropeczek. I kropeczka ze znakiem zapytania.
Co ty robisz? Próbuję, jak człowiek, z tobą porozmawiać. I nie dostać wpierdzielu. Od ciebie. Atakuj lub uciekaj. No miałam nie dostać od ciebie wpierdzielu. Coś mi nie wyszło. Walcz ze mną. Nope. Przestań to robić. Co? Proszę. Ała, miałam nie dostać wpierdziel. No nic. Przestań. Nie. Trzy kropeczki. Dobrze. Odwróciła wzrok ode mnie. Wtedy już chyba każdy wie, czemu odwróciła wzrok. Wiem, że chcesz wrócić do domu, ale proszę, zrozum to. Obiecuję, będzie ci się tu dobrze żyło, będzie wszystko wspaniale, Asgore cię nie zabije, nie zostaniesz martwy. Spokojnie. Spokojnie. To jest spokojnie, obiecuję, wszystko będzie dobrze. Dobrze, przestań gadać, że... Jak... Aha, przestań gadać, że mnie zabił. Proszę mnie wypuść. No dobrze, jak zrozumiesz, to mamy do ciebie. Dobrze! Przepuść mnie. <laughs> Przepraszam, że tego nie tłumaczę tak dosłownie. Ale tłumaczę wam to w wielkim skrócie. Żeby każdy zrozumiał. No to ona nas wypuści. I prawie nie zostałam. Podczas walki. Wróć do mnie, mam nadzieję, że zrozumiesz. Nie. Przytulas. Do widzenia, moje dziecko. Jeszcze się za mną spojrzy tak. O! No. Dobra, idziemy. <laughs> Jest za chwilę dopiero 22, a oni już fajerwerkami strzelają. No w sumie już strzelali o 17. No bo ja to nagrałam w Sylwestra. Sprytny. Bardzo sprytny. No cześć! Flowey! Ja cię nienawidzę. No tak, w tym świecie bądź zabij ten, będziesz próbować, próbować, aż będziesz umierać, umierać. I co wtedy zrobisz? Zabijesz ich z frustracji, że ci się nie udawało?
Po prostu odejdź z tego z podziemia i oddaj mi kontrolę nad linią czasu. Nie martw się. Mój plan nie jest na to, żeby zabić króla. Flowey! Dobra, Asriel przez ciebie właśnie przemówił. Że no ja jestem księciem i przyszłością tego świata. I spokojnie, mój plan nie polega na zabiciu króla. Absolutnie. On jest bardziej interesujący. Flowey. Idź i mi się nie pokazuj na oczy, jak ja nienawidzę tego kwiatka. Undertale. By Toby Fox! I ruszamy z przygodą. I creepy muzyczka zaraz nastanie. Kamera ukryta w śniegu. Creepy muzyczka. Creepy muzyczka! Patyk. Jak ja pierwszy raz grałam w Undertale, to naprawdę to było dla mnie creepy, jak tutaj szłam. Jeszcze ta muzyka tak narasta. Jak ja uwielbiam ten dźwięk chodzenia po śniegu, no. No, co ja się tym bardziej interesuję niż tym, że do mnie podchodzi bardzo miły potwór. Człowiek. Nie wiem, czy wiesz, jak się poznaje... Wiesz, jak się... Nie wiesz, jak się poznaje nowych przyjaciół. Odwróć się i uściśnij moją dłoń. Hehehe. Stary <laughs> żart z poduszką pierdziuszka. Zawsze śmieszny. Jesteś człowiekiem, prawda? Zabawne. Jestem Sans. Szkielet. Sans szkielet. Szkielet Sans.
Zaczyna się moje tłumaczenie tego, co tego ani trochę nie rozumiem. Właśnie powinien teraz obserwować ludzi. Ale wiesz, nie obchodzi mnie złapanie kogokolwiek. Natomiast mój brat Papyrus jest zafascynowany łapaniem ludzi. To nie brzmi dobrze. Aktualnie mam przerwę. Przejdź, zanim mój brat tu przyjdzie. Schowaj się za tą przypadkową lampą. Cześć, bracie. Ty wiesz. Minęło tyle dni, a ty nadal nie zaktualizowałeś swoich zagadek. Z każdym... Czekajcie, bo moje piękne tłumaczenie właśnie jest w toku. <laughs> Ten sotek. Po prostu powiesz się. Po prostu zainteresuj się twoją postawą, coś takiego. Co ty właśnie robisz? Zobacz na tę lampę, wydaje się fajna, nie sądzisz? Nie zmieniaj tematu, to nie czas na to. Człowiek może przyjść w każdej chwili. Musimy być gotowi. Musimy go złapać. Złapać. Nie! Wielki papajos! I zgubił mi się wątek. Dostanę wszystkie rzeczy, na które zasługuję. Szacunek, honor i dołączę do Królewskiej Gwardii. No, życzę ci tego, Paps. Naprawdę życzę ci tego. Żebyś dostał się do swojej wymarzonej armii. Królewskiej Gwardii. Nie, nic nie dostaniesz.
I ludzie będą moimi przyjaciółmi. Będę zalewany sławą każdego ranka. Ale ta lampa może ci pomóc. Sans! Ty leniwokostny. Wcale mi nie pomagasz. Już swoje leniwe kości. Z każdym dniem stajesz się bardziej leniwy. Ej, wiesz, co jest łatwe. Wiesz, to jest łatwe. Wiesz, ile ton dzisiaj uniosłem? Szkieletonem. Sans! Dalej, bracie, uśmiechasz się. Ja nienawidzę cię. Czemu? Dlaczego? Dobra. Po prostu chcę złapać. O, wygląda na to, że naprawdę sam pracujesz. Aż do kości. Zajmę się moim. A co do twoich? Popisi, leniwe kostne. Nie, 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 nie. Nie. Okej, poszedł. Możesz wyjść. Sans, ja mogę tak w kółko ciebie łazić, a ty... Nie, nic. Mniej tłumaczeniu. Hej, możesz... Nie bój się mojego brata, on ci nic nie zrobi, on tylko udaje, bo chce naprawdę dostać się do królewskiej straży. Więc don't worry, wszystko będzie dobrze. A ten poszedł do tory. Zostanie lampą wypełniać się determinacją. Chcesz połowić tak. Wyłowiłeś stare zdjęcie i widzisz przerażającego potwora. Zadzwoń do mnie. Podaję numer. Postanowiłeś nie dzwonić. Ja tutaj do tej wędki mam pewną teorię, ale raczej ją opowiem w pacyfiście.
I te skrzynki są po prostu, no, widzicie? Po prostu możemy ich używać, te przedmioty będą się tepać. To odłożę, to odłożę, to miałam sobie założyć na szyję. Item. Bo to mi daje 3 do armoru. No to. Założyłeś muszkę. Naprawdę. Naprawdę? Dobra. Snowdrake. Żart. Rzucasz śmiesznym, nieśmiesznym, lodowym żartem. Nie pamiętam, jak go pokonać. A chyba żartem. On jest kabareciarzem. To tam masz! Albo nie. Albo tym. <laughs> Albo tym. Jakim cudem ja nie dostałam? Nie, bo nigdy nie pamiętam Snowdrake'a. A why? Też spadłem. Miałam zapisać. I co? I w tym miejscu kończymy to. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!